Szanowni Państwo, trzeci etap wyścigu w Grudziądzu się zakończył, ale atrakcji nie ma koniec. Nie ma końca. Przede mną, mam wielką przyjemność, stoi pan Sławek Pasterski. Ksywka Pastor. Mogę tak powiedzieć?
Oczywiście, że tak. Witam Państwa.
Wychowanek klubu K T, K L T C Konin. Wcześniej jako zawodnik, kolarz, uczestnik Mistrzostw Świata i Pucharów Świata. Wielokrotny medalista Mistrzostw Polski na torze i szosie. To mam nadzieję, że za chwilę pan nam coś opowie. Od kilkunastu lat, i to jest, można nie być sportowcem, a robić sportową karierę.
Dokładnie tak. Wychowałem się w klubie K L T C Konin. Przez dwanaście lat byłem kolarzem tego klubu. Później trafiłem na rok do grupy francuskiej. Ścigałem się we Francji. Później znowu wróciłem na nasze podwórko do trenera Szczepkowskiego, do dyrektora Szczepkowskiego. Było to wtedy Serwisko Warszawa. W tym czasie miałem no, kilka fajnych lat z sukcesami, gdzie wygraliśmy Puchar Świata w elicie, w seniorach na torze, gdzie też byłem piąty na Mistrzostwach Świata w jeździe drużynowej na czas, na torze, tak, ale byłem też i na szosie, i, i na torze w kadrze narodowej. Byłem też członkiem kadry olimpijskiej do Sydney dwa tysiące. Niestety nie udało nam się zaeliminować. No i w tej chwili nadal robię to, co lubię, czyli powiedzmy, że tak, tak, jeżdżę z kolarzami, pracuję w, w worldtourowskiej grupie Red Bull Bora Hansgrohe.
Czyli pan nadal jeździ.
Zmieniliśmy w tym roku nazwę na Red Bull, gdzie on jest naszym głównym sponsorem, i pracowałem z takimi kolarzami jak Rafał Majka, Maciej Bodnar, Paweł Poljański, trzykrotny mistrz świata Peter Sagan. Więc naprawdę jest, jest, jest to fajne pracować z takimi ludźmi, z takimi autorytetami dla młodych kolarzy. I teraz jeszcze mój syn jest też kolarzem, gdzie startuje też w tym wyścigu. Na pierwszym etapie był czwarty, startuje w kadrze narodowej, ale jest wychowankiem też klubu K L T C Konin.
Szanowni Państwo, to nie jest kierowca. To jest osoba niebywale techniczna, sprawna, bo nie tylko jeździ, ale jest masażystą, w razie czego fizjoterapeutą, również prowadzi taką przenośną restaurację dla kolarzy, tak?
Dokładnie tak. Naszym zadaniem, moim zadaniem przynajmniej, jeżdżę autobusem, tak, na wszystkie Grand Toury, czyli Giro Italia, Tour de France, Vuelta España i wiele innych wyścigów. I do mnie należy przygotowywanie kolarzy, przygotowanie kolarzom po wyścigu jedzenia, Czyli robimy różne no, takie rzeczy, które regenerują ich, tak, po takich dużych wysiłkach. Pranie, sprzątanie, masowanie, więc zaczynamy rano o godzinie szóstej czasami i kończymy o północy, więc to tylko wygląda tak kolorowo, ale obsługa takich grup zawodowych pracuje bardzo ciężko od rana do wieczora. Ale no, trzeba to lubić, tak? Trzeba, trzeba być w tym sporcie, żeby to lubić, znaczy trzeba, żeby być w tym sporcie, trzeba to lubić. Może tak, no nie jest to łatwe, ale przynosi satysfakcję.
Ale ja powiem, ludzie marzą, żeby wyjechać na tour, a pan był chyba, tak mówi, na wszystkich największych turach świata.
Tak, tak. Byłem kilka lub nawet kilkanaście razy już teraz na Tour de France, Giro Italia i Vuelta a España. Byłem też na Mistrzostwach Świata w Bergen, gdzie wygrał Peter Sagan. Byłem wtedy ze Słowakami. Z naszą kadrą też jeździłem. No, zwiedziłem naprawdę kawał świata i wszystkie największe wyścigi na świecie.
Czyli w, patrząc na, na sport w szerszym wymiarze i na kolarstwo, jest wiele, wiele sfer działalności i płaszczyzn, w której można osiągać światowe sukcesy, tak?
Myślę, że tak. Myślę, że tak i, i mi się to udaje. Tak mi się wydaje, że, że osiągnąłem duży sukces i nadal jestem w tym przepięknym sporcie.
Fantastyczna sprawa, miło mi spotkać takiego człowieka i to niech to będzie przykład dla wszystkich, że karierę można robić w kolarstwie, niekoniecznie być kolarzem.
Dokładnie tak. I zachęcam wszystkich do jazdy na rowerze, nie tylko, tak? Bo jeżeli ktoś nie ma predyspozycji do wygrywania wyścigów, ale chce pracować z nami, trzeba od czegoś zacząć. Myślę, że od jakichś małych klubów, od małych wyścigów e, trzeba się angażować.
Dziękuję za tę sympatyczną rozmowę z wybitnym człowiekiem na pewnym odcinku w sporcie kolarskim.
Dziękuję bardzo.
Gratulacje. Mam nadzieję, że może kiedyś, jak będzie pan w autobusie, bo to z reguły pan jeździ po świecie, ale będzie w Polsce, miło mi byłoby wejść, zobaczyć, jak to wygląda,
Zapraszam w tym roku na Tour de Pologne, ponieważ będę na Tour de Pologne. Z Tour de Pologne jedziemy prosto na Vueltę, ale już, jeśli będzie taka możliwość, zapraszam, pokażę wszystko, jak to wszystko wygląda.
bo tam jest też elektro, elektronika, jak widziałem na filmach, to pan normalnie to musi komputerowo przygotować wyżywienie.
Dokładnie, my tam mamy wszystko. Mamy toalety, mamy prysznice, mamy kuchnię, jest tylko osiem miejsc dla kolarzy, więc no, autobus nie jest to zwykłym autobusem, jest to takim, powiedzmy, domem dla niektórych z nas.
Przepiękna sprawa. Dziękuję, miło mi było się dzisiaj spotkać, ale czyli żeby spotkać się z takimi ludźmi, trzeba jeździć po wielkich wyścigach.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję również, do usłyszenia, do zobaczenia.